Postanowiłem wrócić i pokazać Wam dzisiaj, jak uwędzić mięso. Słuchajcie, byłem w wiejskim sklepie, kupiłem taką michę za 70 zł. O, sorry. Szynki, karkówy, parę kawałków i parę kawałków boczku. Zobaczcie, cała micha. I co trzeba, żeby to uwędzić? Dlaczego wędzić? Bo wiadomo, że upiec będzie szybciej i zdrowiej. Ale niestety siedzę w czasie pandemii na wsi, więc postanowiłem uwędzić, ponieważ tego typu uwędzona <clears throat> mięso dłużej zachowa swoją żywotność i pozwoli mi dłużej tutaj w tych warunkach wiejskich przetrwać. Słuchajcie, czyli tak, mięso mamy umyte i pokrojone na takie kawałki. Mam naczynie kamionkowe, do którego wlałem wody, bo co musimy zrobić? Przygotować solankę. Słuchajcie, nie mam żadnych notesów, notatek, laptopów i tak dalej, więc muszę starym wiejskim sposobem poradzić sobie z proporcjami. Tu mam słój soli, który przestał całą zimę. Wsypuję do naczynia kamionkowego, trochę zamieszam i na pewno się zastanawiacie, skąd będę wiedział, ile tej soli dodawać. Otóż jest na to pewien sposób. No walnę jeszcze. Jeszcze trochę zamieszam. Słuchajcie, jest na to bardzo fajny sposób. Trochę przymieszam jeszcze, żeby zmierzyć proporcje, czy tej soli jest dostatecznie, wystarczy mieć jedno świeże jajko. Nie miałem, ale poszedłem do Adama. Pożyczył mi jedno jajko, wziął z kurnika, z kredensu, bo jego kury nigdzie indziej nie znoszą jajek, tylko w starym perelowskim kredensie. Więc mam jajko od kury żywej, biegającej, jedzącej robaki i wrzucam do tej wody. No, zobaczcie, wypływa, poszło mi tu w górę. To znaczy, że nasz roztwór jest ok. I teraz tylko jeszcze tą naszą solankę przyprawimy. Słuchajcie, ta moja solanka będzie bardzo klasyczna, taka wiejska. Dlatego tak. Trochę pieprzu czarnego, Oczywiście trochę ziela angielskiego. O, zioła dajmy. No i na pewno listek laurowy. To są podstawowe składniki takiej. Ach, powoli, powoli. To jeszcze nie jest ten zapach. Dajmy jeszcze liścia laurowego. Tak. Ale to nie wszystko, bo jest jedna rzecz. Ja na przykład bez tego nie wyobrażam sobie wędzonej wędliny. Czyli czosnek. Dajemy kawałeczki, ciachamy. Czosnek, kurczę, akurat nie polski, z Egiptu, nie wiem co to będzie. Ale taki widziałem napis, kiedy byłem w markecie. Innego nie było, a tu na wsi nikt nie ma czosnku. Dlatego słuchajcie, czosnek spod piramid egipskich. Eksperymentujemy jedynie z czosnkiem. Lubię jeszcze, dosypię trochę takiego odrobinę. I tak. I teraz wymieszamy to trochę. Wymieszamy. I możemy pakować nasze mięso. Zobaczcie. Takie kawałki ta będą wędzone, więc takie kawałki umieszczamy. To jest karkówka. To jest kawałek boczku. To jest kawałek szynki. I będzie nam się ładnie, ładnie tutaj. I jeszcze karkóweczka. Zobaczcie. I to jest wszystko. Jest 4:00 rano. Nie mogłem dzisiaj spać po prostu. Wiedząc, że ma się odbyć wędzenie. I właśnie teraz wiążemy, wkładamy w siatki, wiążemy nasze zapeklowane mięso. Właśnie kończę zawiązywać drugi kawałek karkówki. Powiem wam, że o Jezu, jaki zapach. 3 dni marynowały się, peklowały się w kamionkowym i prawdopodobnie są bardzo zajebiście zamarynowane, zapeklowane, bo zapach, jaki się unosi, jest taki, że normalnie zjadłbym już je teraz surowe. Okej.
O. Druga szynka. I zostają nam boczunie. I ostatni boczek zrobiony. No, wędzarnia była dawno nieużywana, ze 3 lata. W sumie 3 lata temu po raz pierwszy ją zrobiłem i raz jakąś tam małą rzecz wędziłem, ale to nie nazywam tego wędzeniem, dlatego spokojnie można nazwać to inicjacją. Ale widzę, że cuk poszedł i tak będziemy przepalać 40 minut spokojnie, najmniej. Beka musi się nagrzać. Beczka mi się ogrzała, przepaliła. Więc teraz już ustawiam mięso i za 40 minut będę takim zimnem osuszał. Bez przykrycia. No dobra, to przechodzimy do wędzenia właściwego. Mam taki wór stary, lniany, idealny jest do wędzenia. A dodatkowo przykryję to koszulą flanelową pana Romana, który budował mi domek i dokonał pierwszego wędzenia tutaj 3 lata temu. O, do tej koszuli czuję duży sentyment.
Polega na tym, że pan premier nie jest członkiem rodziny właścicieli restauracji, z którymi siedział przy stole.
No dobra, to sprawdzamy nasze mięsiwo. Proszę bardzo. Zobaczcie. Karkówka i szyneczka. Tak to wygląda, proszę Państwa. Jezu, jakie aromaty. A tutaj co mamy? Dwa boczusie. Proszę bardzo, boczek, jeden, drugi. I jeszcze jeden. Słuchajcie, tydzień mam z głowy. Żarcie wyśmienite. Teraz niech powoli się jeszcze to suszy, postoi trochę, ostygnie. No i słuchajcie, znajdźcie sobie beczkę na złomowisku, kawałek rury wkopcie w glebę i zabierajcie się za wędzenie, bo naprawdę rozkosz jest. Cały dzień roboty, ale trzeba doglądać, ale też mamy chwilę wolnego czasu na jakieś piwko, lemoniadę, czy też rozwiązywanie krzyżówki. Dajcie suba, bo to wielki powrót Janusza. Hej!